Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Tu Kęcki Muzyk do Was się kłania. Wiele widzów już dołączyło do nas, także bardzo się cieszę i witam na pokładzie. W związku z tym, że jeden z widzów właśnie posiada melodykę, to też dla tych, którzy chcą się nauczyć gry na melodyce, przygotowałem dla Was tym razem w kolejnym, z kolejnym odcinkiem poradniki muzyczne, muzy-, tak, muzyczne poradniki, tak jak Państwo prosiliście w komentarzach pod ostatnim filmem. Yy, czyli tak, wiem, że są tacy, którzy jeszcze się nie nauczyli, ale są tacy, którzy chcą się nauczyć zagrać na melodyce, więc Wam dzisiaj pokażę, obiecuję, że zrobię to dla Was. No i oczywiście też mamy już oficjalnie dwieście dwadzieścia subskrypcji, także bardzo się z tego cieszę i witam nowych, kolejnych subskrybentów, za to Wam dziękuję. Ale już bez przedłużenia oczywiście pokażę Wam krok po kroku, jak zagrać na tej melodyce. Yy, bez względnego przedłużania lecimy. Cokolwiek by się nie działo, gdziekolwiek chcecie na, się na, yy, zagrać, to musicie na, na dobry początek yy, yy, mieć prościutki, żeby na czymś, na czym postawić melodykę. Nie, niektórzy z Was oczywiście możecie postawić na biurku, czy na stole, czy na kolanach. A ja dla Was też dla przykładu postawię taki, będzie przykładowy stół do masażu, będzie jako stół przykładowy dla tych początkujących, którzy chcą zagrać. Ale potem, moi drodzy, dowiecie się dalej, yy, jak macie rzeczywiście zagrać potem bez, yy, bez towarzyszenia stołu. Więc to nie jest, moi drodzy, takie łatwe, ale wszystko teraz dla Was zrobimy. Jak macie taką rurkę, szanowni Państwo, więc tą część, kochani, tutaj mocujmy w to oto miejsce. Mam nadzieję, że Państwo widzicie. Jak już macie zamocowane, to możecie grać. No oczywiście, tutaj Wam tutaj nie zagracie bez dmuchania. Oj, nie, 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 nie. Tu musicie za jednym razem wydmuchać i w, da- w danych momentach dźwięki, które chcecie zagrać do skutku i po prostu po kolei zagrać. Po kolei nabrać powietrze i, i gramy dalej, oczywiście. A dla was dzisiaj przygotowałem dla, specjalnie dla początkujących y, y, grę na, grę na mm, melodyce. Ja akurat mam melodykę z firmy Hoch, Hofner, też to jest też porządna firma. A więc, y, żeby wam tu nie trzymać, to oczywiście pierwszy utwór, jedyny, który dzisiaj będzie do pokazania, to Las Kotek na płotek dla początkujących y, melodykowiczów. W związku z tym możecie się nauczyć jednym palcem na przykład taką melodię, więc przykład jest, będzie taki. Na, na razie na jednej, na jednej ręce prawej, tak jak przykładowo. Uwaga! A jak się nauczy, nauczyliście, mam nadzieję, tego utworu, to możecie spróbować przy stole zagrać dwoma rękami i grając lewą ręką podkład, a prawa idzie w takt muzyki. Więc kochani, drugi przykład tego samego utworu. A jak się już na stole wiele razy nauczycie, to kochani bez stołu, mam nadzieję, sobie poradzicie. Muszę was teraz przesunąć oczywiście w tą stronę, żeby wam stół nie przeszkadzał. Już za momencik, kochani. I teraz już jesteśmy z powrotem. Podniosę was troszeczkę. O, o, o.
No i tak, jak już y, stoicie teraz, tak jak teraz stoję, możecie spróbować, na której, która ręka wam będzie grała w miarę możliwości, gdzie tutaj wsadzicie, to tutaj macie oto taką rączkę do trzymania właśnie yy, melodyki. A więc tym razem yy, musicie mieć tyle oddechu, tyle ile będziecie chcieli dmuchać i grać jednocześnie. Uwaga, lecimy z tym samym utworem. Przyjrzyjcie się dokładnie. A jak już to się nauczycie, moi drodzy, to już po kilkunastu razach będziecie potrafili zagrać na melodyce jak prawdziwy mistrz melodyki. Dobrze, a jeżeli chcecie zagrać jeszcze trudniej, to, moi drodzy, odkładamy. Musicie najpierw rozmontować tą rureczkę, musicie zdjąć. I macie jeszcze takie, taką dodatkową krótką rureczkę, którą specjalna jest właśnie do melodyki, o taka, jeżeli Państwo widzicie. I tutaj w ten sam sposób wkładamy. I już mamy prostą, yy, w takiej pozycji mamy. W zależności jak ustawicie, albo tak, albo tak. I wtedy będzie się Wam fajnie grało. Oczywiście zdajecie sobie sprawę, że teraz jeszcze będzie trudniej i przechodzicie o level, level wyżej. A więc, moi drodzy, gramy ten sam utwór i ten sam takt. Laskotek na płotek. Możecie, moi drodzy, spróbować samodzielnie, jeżeli macie chęć spróbowania. Jeżeli się odważycie, to wyjdzie Wam pięknie. A teraz przykładowe laskotek na płotek. Uwaga!
Ale jeżeli wam pozycja się po prostu nie zgadza i źle widzicie na to, to możecie sobie taką ręczkę przekręcić na to i w ten sam sposób możecie też zagrać o wiele łatwiej, jak będziecie, moi drodzy, potrafili. Uwaga, gram ten sam utwór, posłuchajcie i spróbujcie się tego nauczyć. Dla porządku jeszcze raz przypominam ten sam utwór. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik poradnikowy pomógł wam się prostego nauczyć na melodyce. Jeżeli już pewne rzeczy opanowaliście, to oczywiście dobrze. Jeżeli filmik poradnikowy wam się spodobał, dajcie łapki w górę, pozytywny komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmikami. Ale jeżeli chcecie jeszcze więcej hiciorów naszego chóru Allegria usłyszeć, to zapraszam na pierwszy główny kanał Marcin Joneczko. Zachęcam do subskrypcji pierwszego kanału, odpalenia dzwoneczka jako powiadomienie, łapki w górę. No i proszę was o pozytywne komentarze, a będzie mi, moi drodzy, bardzo, bardzo miło. A za poradnik serdecznie wam dziękuję. No i już zapraszam w najbliższą środę o godzinie szesnastej trzydzieści na improwizacje muzyczne drugiego sezonu. Także trzymajcie się cieplutko, bądźcie z nami i tradycyjnie do zobaczenia.